Hej, hej, witajcie, z tej strony Lena i jej marzenia. I dzisiaj jest vlog ze mną. Tutaj mamy nasze tęczowe drzewko. I coś na pewno będę robić. Szukamy najpierw psa. Gdzie pies poszedł? Dobra. Przyspieszę wam to. Znalazł się pies. I co? Będziemy nagrywać vloga? Będziemy nagrywać vloga? Ach, chyba tak. Postanowiłam, że dam wam wrażenie z trampoliny, bo będę skakać sobie teraz na trampolinie. Dam wam to w slow motion. 50 sekund zmarnowanego waszego życia na oglądaniu, jak fajnie telefon mi się przewraca. Teraz nie wiem, co porobić, to może pobawię się z kulką. Nagram ją z ukrycia. Dobra, no to mam ustawioną kamerę i będę się z nią bawić. Kulka. Zabrakło mi pamięci w telefonie, więc niedługo będę musiała kończyć tego vloga niestety. Ale czasem tak bywa. To wam trochę ponagrywam kulkę. No to ogólnie będziemy się już żegnać. Będę tylko się z kulką szarpać. Bardzo przepraszam, że jest taki krótki, ale niestety no tak wyszło. No to nara.